Droga Krzyżowa Rycerstwa Niepokalanej. Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Cierpisz. Nie jest łatwo dźwigać taki ciężar. Ciężar zła i grzechów całego świata. Ciężar moich grzechów. Nie jesteś jednak skupiony na sobie. Nawet w chwili tak wielkiego trudu kierujesz słowa napomnienia do płaczących niewiast. Nie chcesz, by płakały nad Tobą, lecz nad sobą i swoimi dziećmi. Potrafisz wznieść się ponad swoje cierpienie, by pragnąć dobra i szczęścia tych, których kochasz i zawsze będziesz kochał. A ja, co robię, kiedy mnie spotyka ból i cierpienie? Czy jestem w stanie sięgnąć dalej, poza horyzont samego siebie, by dostrzec kogoś, kto być może właśnie teraz mnie potrzebuje? Czy nie usprawiedliwiam się zbyt łatwo zmęczeniem, złym samopoczuciem, troską o siebie samego? Czy umiem mądrze rozeznać, kiedy trzeba pomóc sobie, a kiedy pośpieszyć z pomocą bliźnim? Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu.